Witajcie w nowym roku. Powiem Wam, że stęskniłam się za Wami. Końcówka roku była dla mnie wymagająca i powiem Wam, że postanowiłam zdecydowanie włączyć hamulce, naładować baterię, zaczerpnąć inspiracji, po to, żeby chociażby dziś przyjść do Was z nową, świeżą energią. Mam nadzieję, że z tą energią będziemy spotykać się we wtorki, jak zawsze o godzinie osiemnastej piętnaście. Mam nadzieję, że uda nam się to robić w miarę regularnie. A dziś na przekór, ponieważ internet i media są pełne tendencji na nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Więc ja na przekór rozbrajam trendy i przyglądam się zdecydowanie bardziej sektorowi vintage. Ponieważ wierzę, że naprawdę nie potrzebujemy wciąż nowych rzeczy i wyprzedzania się, ścigania samemu ze sobą i z trendami, których zresztą trudno jest, które zresztą trudno jest dogonić. W związku z tym, że nie potrzebujesz nowych ubrań i pogoni za trendem, potrzebujesz jednego – dobrych decyzji. I o nich w dzisiejszym odcinku. W tym odcinku mam nadzieję, że nie tylko będę poruszać ubrania vintage, ale również drugi obieg, więc miejmy to na uwadze, ponieważ mam takie wrażenie, że ubrania vintage to nie tylko estetyka. Myślę, że vintage to i sięganie w ogóle do drugiego obiegu to jest pewien proces, który wymaga od nas zarówno uważności, selektywności i ogromnej, ogromnej cierpliwości, bo zauważcie, że te ubrania, które wybieramy, czy też w sklepach stacjonarnych vintage, czy też szperamy, buszujemy po internecie, w internecie, to nie jest tak, że my te rzeczy po prostu impulsywnie wkładamy do koszyka, ze względu również na to, że większości z tych ubrań nie można zwrócić. Myślę tutaj również o sklepach stacjonarnych, ponieważ według prawa oczywiście każdy konsument ma dwa tygodnie na ewentualny zwrot zakupionej rzeczy. Natomiast rzeczywiście w tych ubraniach jest coś, co my się temu dokładnie musimy przyjrzeć.
Każda rzecz, którą dotykasz, nie wiem, ja tak mam zazwyczaj, jak jestem w Berlinie i kocham rzeczywiście obskakiwać, wiecie, wszystkie vintage shopy, tudzież second handy, ale bardziej nastawiając się na jednak minione dekady ubrania z historią, to jednak ten dotyk, przyjrzeniu się, przyjrzeniu się konstrukcji, wykonaniu tych ubrań, bo przecież one przeżyły kilka dekad i są w tak rewelacyjnym stanie, to, to jest ich wartość dodana, bo, bo one mają historię. Tę historię również, słuchajcie, wprowadzamy, zapraszamy do naszych szaf i mam wrażenie, że zanim wpuścimy coś, cokolwiek w tym nowym roku, to miejmy z tyłu głowy, że ta rzecz, żeby znaleźć się w naszej szafie, musi po prostu na to zasłużyć. Czyli mam też wrażenie, że ten nowy rok, w którym znaleźliśmy się już teraz, będzie rokiem ogromnej selektywności, jeśli się na to zdecydujemy, ponieważ no, wszak chodzi tutaj zdecydowanie o nasze postanowienia, nasze decyzje. I nie mówię o postanowieniach na nowy rok, noworocznych, nie wiem, czy te są Wam bliskie. Ja natomiast staram się bardzo podchodzić do tych postanowień z rezerwą, aczkolwiek to, co mogę wdrożyć i z jaką świadomością jako konsument, ale też osoba, która decyduje, to ja chcę decydować, że te rzeczy, które, które zakupię, które wprowadzę, na które się właśnie zdecyduję, będą wyjątkowe, będą unikalne. No i muszę przyznać, że to jest zupełne przeciwieństwo, jakie znamy z zakupów impulsywnych, z zakupów online, gdzie wszystko jest na wyciągnięcie dłoni, gdzie wszystko możemy kupić. Jesteśmy w tej kulturze jednak natychmiastowości i również diametralnych, impulsywnych zwrotów. Ta branża też cierpi przez to, że kupujemy bezmyślnie bardzo często, że kupujemy kompulsywnie, impulsywnie, emocjonalnie, co wiąże się właśnie z tym, że bardzo duża część tych ubrań jest zwracana. Tak w przypadku ubrań z drugiego obiegu, czy też ubrań vintage właśnie mówisz tak ubraniom, przedmiotom, rzeczom, które mają sens, które mają dla ciebie znaczenie, które były i są przez ciebie starannie wyselekcjonowane, wyszukane, bo przecież ta droga tych poszukiwań właśnie jest No, to, to jest ta, to jest to właśnie odkrywanie tego i potem nagrodą jest rzecz, która trafi do naszej szafy, która ma wartość, jakość, jest ponadprzeciętna, jest oryginalna, jest wyjątkowa i jest jedyna w swoim rodzaju. Dlatego vintage według mnie to również jakiś styl bycia, styl życia. To jest jakiś sposób myślenia, który przeniknął bardzo mocno do generacji Z, do młodego pokolenia, z którym również mam przyjemność pracować w Fashion School. Jak zmiana stylizacji, po to, żeby nie było nudno. W międzyczasie nagrałam mini short, który wrzucę tutaj między odcinkami. A co się stało? Słuchajcie, kamera odmówiła posłuszeństwa, po prostu nie naładowałam ją wystarczająco i, i po prostu. Wspominałam o studentach Fashion School rzeczywiście i muszę Wam powiedzieć, że powracając już do tematu, ja z ogromną, ja wiem, że są różne opinie, ale ja akurat z ogromną e, uważnością i takim podziwem wręcz przyglądam się nowemu pokoleniu, generacji Z, o niej mowa, ponieważ to jest takie pokolenie, które po pierwsze, mam wrażenie, nie ma kompleksów. To znaczy to pokolenie nie musi udowadniać za pomocą etykiet, drogich ubrań, metek. Tam rzeczywiście jest coś takiego, że ubranie musi mieć znaczenie. Ubranie musi być jakieś, ubranie musi być oryginalne. Mam wrażenie też, że ceni storytelling, jeśli chodzi o markę. No i absolutnie świadomość społeczna, społeczna i ekologiczna zarazem, czyli to pokolenie wybiera marki, to pokolenie robi sprawdzam, właśnie robi sprawdzam i wybiera marki, które, za którym stoją te, za, za, za którymi stoją te wartości właśnie, zarówno etyka, jak i zrównoważona y, produkcja, odpowiedzialna produkcja. To jest fenomenalne. Ja myślę, że od nich możemy się sporo nauczyć. A ponadto świadome zakupy, czyli tam jest dużo właśnie vintage, tam jest dużo lokalnych marek, lokalnych twórców. Tam jest też mieszanie estetyk. Bardzo podoba mi się to, że i bardzo często, dość często, częściej zauważam to, że pokolenie Z po prostu ceni dobrą zabawę, ceni dobrą zabawę w sposobie ubierania się, ceni indywidualizm, czyli to, to jest też ten język, którym mówi to nowe pokolenie. Mówi, to jestem ja, to jest mój wizualny wachlarz pewnych wartości, które wyznaję i zdecydowanie myślę, że jeśli ogląda mnie część tutaj generacji Z, bardzo proszę włączyć się w komentarze. Myślę, że dla Was to jest coś w rodzaju właśnie języka, że moda dla Was jest językiem, jest jakimś statementem, jest To, jak się nosicie, to jest o Was. I to mi się bardzo podoba. I myślę, że wiem, że sporo osób narzeka na to pokolenie, ale ja uważam, że to jest chyba pierwsze pokolenie, od którego my możemy czerpać, możemy się uczyć, możemy się wymieniać i ze sobą absolutnie nie rywalizować. Więc, więc jest to wspaniałe.
Dziś chcę pokazać Wam nowe, w zasadzie trzy modele torebki, jeśli tak można powiedzieć. I zacznę od pierwszej, która przeszła najśmielsze oczekiwania wizualne. Jak wiecie, zaczęłam od tuby czekoladowej, która jest również tą tubą duą, tak zwaną, stworzoną z dwóch rodzajów skór, zarówno skóry licowej, jak i skóry lakierowanej, z przepięknym szwem, czyli nawiązującą, nawiązującym też do takiej dualności naszej, ale też w designie. I to była pierwsza torebka w kolorze czekolady. Natomiast byłam ciekawa, jak wyjdzie też torebka w czerni, ponieważ jest to taki klasyk dla Was. Postanowiłam również stworzyć taki model właśnie z lakierowanej skóry czarnej i ze skóry licowej. Spójrzcie, torebka ma przepiękny szew, który łączy właśnie te dwa światy. No i muszę przyznać, że wyszła kapitalnie. Mam nadzieję, że uda mi się wprowadzić ją już na stronę internetową w tym tygodniu. Przed nami sporo pracy w The Room, także no mam nadzieję, że już od tego tygodnia, być może połowy końcówki, będziecie mogli już zamawiać tę tubę. To jest tuba, jak widzicie, nieco mniejsza, tuba petit, która została uszyta na moje zamówienie, ponieważ myślę, że taki rozmiar jest no, zgrabniutki i też świetnie pasuje do jakichś takich wieczornych wyjść. Jest również bardzo pojemna, również bardzo pakowna, natomiast sporo mniejsza wizualnie, jeśli chodzi o gabaryty i o rozmiar, to tylko trzy centymetry, które robią tak, taką ogromną różnicę. Przykładowo pokażę Wam tutaj tubę w klasycznym rozmiarze. To jest ta. Złapię te tuby za ogonki i spójrzcie, to jest zaledwie taka różnica. trzech centymetrów, ale to całościowo naprawdę robi zdecydowaną różnicę. Myślę, że ta torebka zdecydowanie mogła być taką torebką dla kobiet, dla osób petit, albo takich właśnie kobiet, które e, chcą mieć jakąś taką kopertówę, mm, być może na wieczór, coś bardziej lekkiego, Również na co dzień. Zgrabniula. Dajcie znać, czy wprowadzać ją, ten rozmiar, rozmiar petit na stronę. trzy centymetry różnicy. No i jest trzecia torebka, to już mamy Duę. Dua, jak wiecie, również występuje w kolorze czekoladowym z czekoladową skórą, czyli lic z, ze skórą, ze skórą lakierowaną. Również czekolada, również czerń. I tutaj trzecia torebka jest połączeniem skóry licowej, przepiękna, i ostrich, czyli tutaj mamy to przepiękne tłoczenie strusia. Myślę, że torebka wyszła fantastycznie i jest również bardzo ciekawa, ale wszystko zależy od Was, czy ta torebka przejdzie, czy będzie w kolekcji The Room. A prezentuje się tak. Czasami tę torebkę również noszę w ten sposób, czyli do ręki. To daje nam takie poczucie bardziej modowego feelingu, jeśli chodzi o sposób noszenia, bo ja wierzę bardzo, że sposób noszenia zarówno naszych ubrań, ale też właśnie dodatków, torebek nadaje temu wszystkiemu charakter, więc bardzo, bardzo spodobał mi się, spodobało mi się noszenie również do ręki, na luzie. Łapię czasami za te troczyki albo łapię tutaj właśnie w to miejsce drapowania i zamknięcia torebki. Czekam na Wasze komentarze, ponieważ jak wiecie, to Wy tworzycie tę markę ze mną i jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze odczucia.
A dlaczego vintage? Ponieważ myślę, że warto poruszyć w tym miejscu problem, czy w ogóle zjawisko, zjawisko nadmiaru. Mam wrażenie, że wszystko jest obecnie tak dostępne, jest niemalże na wyciągnięcie naszych dłoni, że żyjemy chyba po raz pierwszy w czasach, kiedy, kiedy mo- możemy mieć wszystko, a mimo tego wszystkiego e, coraz bardziej brakuje nam pewnej klarowności, e, brakuje nam poczucia sensu, poczucia, no takiego, taki, o, mam wrażenie, że dotyka nas paraliż decyzyjny, bo to jest zjawisko w psychologii bardzo też obecne, kiedy mamy za dużo, nie potrafimy się zdecydować. Już w którymś z odcinków poruszałam to, porównując do przebogatego, bardzo rozbudowanego menu w restauracji. Jeśli tych opcji jest za dużo, to wbrew pozorom nie ułatwia nam to sprawy, to nas paraliżuje, wtedy wpadamy w ten paraliż decyzyjny, również wybierając przypadkowo. Dlatego bardzo często w waszych szafach, do których mam przyjemność być zapraszana, Panuje właśnie ten taki miszmasz, taki, taki brak spójności, ponieważ, ponieważ coraz częściej to nie my decydujemy, a decydują za nas zdjęcia w social mediach, decydują za nas trendy, które z zainteresowaniem podziwiam, z zainteresowaniem się im przyglądam, również jako osoba, która interesuje się przewidywaniem trendów. Ten nasz osobliwy, osobisty styl przestaje być osobliwy i no właśnie osobisty, a staje się bardziej jakąś taką reakcją na bodźce, reakcją na to, co proponuje nam y, kultura, co proponują nam marki y, odzieżowe. Nie do końca zadajemy sobie pytanie, czy to jest moje, czy to mnie wyraża, czy ja się w tym dobrze czuję, czy ja widzę w tych ubraniach pewien sens, komfort, radość, bo przecież ubrania mm, są nośnikami emocji. A czego ja szukam, słuchajcie, w vintage shopach, czego szukam w ogóle w drugim obiegu? No przede wszystkim perełek. Sięgam bardzo często do archiwów, sięgam do marek, do projektantów, którzy mnie interesują. Myślę tutaj już o bardziej drugim obiegu, o Vestiaire Collective, o Vinted, o którym bardzo często również Wam mówię, ponieważ ja, słuchajcie, już coraz mniej i bardzo, bardzo sporadycznie kupuję w tym pierwszym obiegu. Myślę, że mamy na wyciągnięcie tyle wspaniałych rzeczy, które już zostało wyprodukowanych, że naprawdę, powiem Wam zresztą, trudno przebić się z czymś, co zwróci moją uwagę. To jest też prawda, że te rzeczy, które są produkowane tu i teraz, bardzo ciężko jest mi się nimi zachwycić z różnych przyczyn. Z przyczyn słabej jakości, z przyczyn słabej konstrukcji, z przyczyn ciągłego obniżania standardów, ciągłego obniżania jakości na poczet generowania coraz większych zysków. Nie, to nie jest moja idea, to nie jest moja filozofia i mam nadzieję, że choć odrobinę będę mogła zaszczepić Was tym odcinkiem filozofią, która jest mi bliska. Zresztą o czym ja mówię? Ja wiem, że po drugiej stronie jesteś Ty, jest osoba, która mm, jest bliska temu, tym wartościom, temu kanałowi, temu, co tworzę i cieszę się, że mam tak wspaniałą naprawdę społeczność. Cieszę się, że mam Ciebie właśnie i dziękuję za tą selektywność. Dziękuję za zrozumienie i za to, że możemy rezonować właśnie na poziomie wartości. Jest to, muszę przyznać, ogromne wyróżnienie.
Przed Tobą tak zwany challenge, wyzwanie, do którego chcę Ciebie zaprosić. Nie wiem, czy masz sporo ubrań właśnie z minionych dekad, ubrań vintage, ubrań, które mają znaczenie. Być może jest to biżuteria, być może są to dodatki, być może jakieś ciekawe apaszki, nakrycia wierzchnie, marynarki. Jeśli tak, chciałabym bardzo zaprosić Ciebie do takiego wyzwania pod tytułem noszenia przez tydzień czasu jednej rzeczy, która ma w sobie ten sentymentalizm, czyli jest rzeczą vintage lub tą rzeczą właśnie z drugiego obiegu, którą to de facto zestawisz właśnie z czymś współczesnym, czymś świeżym i zobaczysz, jak to na Ciebie działa, bo coraz częściej na tym kanale chciałabym pokazywać właśnie, że to mieszanie starego z nowym może dać nam nową perspektywę i może dać nam niesamowitą świeżość, a ponadto, i to zauważam też u siebie, to, że tego typu zestawy, zestawianie tego typu ubrań niesie ze sobą niesamowity ładunek czegoś takiego, jakiś taki powiew indywidualizmu, czego nie można objąć, to trzeba poczuć. Wizualnie, ale też sensorycznie, zmysłowo poczuć, poczuć, poczuć tą stylizację w taki właśnie sposób. A na koniec powrócę do pytania, co robimy z The Room, czy wprowadzamy torebkę Petite w tym rozmiarze o trzy centymetry mniejszą na stronę. Co robimy z Dua z ostrygą? To jestem bardzo ciekawa tego modelu, czy, czy skradł Wasze serce i czy ten mój pomysł na torebkę też jest Wam bliski. Oczywiście to, co mogę obiecać, to na pewno to, że tuba, klasyk, skóra licowa ze skórą lakierowaną w kolorze czarnym, to na sto procent pojawi się, bo jest to taka kropeczka nad i, myślę, tego, co robię, jak czuję modę, jak czuję markę, którą tworzę, tą ciszę i ten proces, który jest mi bliski. Mam nadzieję, że i dołożę wszelkich starań, żeby te torebki trafiały do Was z serca, żebyście cieszyli się ich jakością i też tym kunsztem pracy rzemieślniczej, bo ostatnio stworzyłam też na The Room Berlin w myśli i słowa, czyli takim magazynie, który tworzę właśnie o tym, jak powstaje tuba i jaki jest to rzemieślniczy proces i Ponieważ chcę, żebyście mieli też większą świadomość tego, ile etapów tak naprawdę kryje się za stworzeniem tak niepozornej torebki, która też przeszła, słuchajcie, metamorfozy. Kiedy ja patrzę na ten pierwszy model stworzony lata temu, to muszę przyznać, że ta torebka bardzo ewoluowała konstrukcyjnie. Ona się zmieniała wraz ze mną, z moimi pomysłami, z, z po prostu testowaniem tych torebek, więc ona dzisiaj już jest zupełnie inna i to też to, to jest niesamowite, że te tuby rozwijały się i rozwijają wraz ze mną, wraz z Wami. Stąd pomysł na stworzenie również bloga Myśli Słowa. Zapraszam Was ciepło. A jeśli chodzi o moje usługi stylizacyjne, ponieważ e, często pytacie mnie o one, rzeczywiście, ponieważ czas jest ograniczony, ja tych usług e, zarówno stacjonarnych, jako, jak i online przeprowadzam mniej. E, Niemniej jednak, e, ponieważ to jest coś, od czego wyszłam i to jest coś, co jest mi bliskie i ja to bardzo lubię. Nie ukrywam, że od czasu do czasu tęsknię i chętnie przyjmuję Was do siebie. W związku z tym nowa oferta, usługa, propozycja. Propozycja, nie lubię mówić oferta, usługa, propozycja to jest, to jest proces indywidualny online, styl od środka, który jest wizerunkowymi konsultacjami, ale też wskoczeniem online do Waszych szaf, ponieważ ten proces pomiędzy wstępem i zakończeniem to jest właśnie proces pracy z Waszą szafą online. Myślałam, że to się nie uda, ponieważ zawsze myślałam, że stylistka musi być w szafie obecna, żeby to spotkanie było pełne, żeby to spotkanie było wartościowe i też jakościowe, w pełni wykorzystane. Ale już dziś wiem, że również te spotkania online po pierwsze Was nie onieśmielają, tak, ponieważ jesteście i czujecie się bezpieczni, bezpieczne w swoim otoczeniu. Ja dbam absolutnie o to, żebyście czuły i czuli się komfortowo w tym naszym spotkaniu, a jednocześnie wiem, że można to zrobić w pełni, przeprowadzić to jako taki proces, który Was kształtuje, który Was otwiera, bo to nie tylko chodzi o to, że ja tam zbuduję nowe zestawy w Waszej szafie bez konieczności kupowania nowych rzeczy, ale to jest taki, myślę, też edukacyjny, otwierający proces. Na zakończenie powiem, że to, z czego się bardzo cieszę i z czego jestem dumna, to że moje kursantki, które miały okazję Skorzystać z kursu masterclass, takiego intensywnego kursu przygotowującego do zawodu osobistej stylistki, to powiem Wam, że efektem ubocznym, ale chyba takim nie do końca ubocznym, to było to, że dziewczyny przede wszystkim, słuchajcie, pozmieniały sposób myślenia o sobie, pozmieniały sposób myślenia o własnych szafach i o swoim stylu. I ten styl bardzo y, ewoluował w wielu przypadkach. To jest dla mnie odkrycie, że wiem, że ten kurs nie tylko dał część merytoryczną i, i praktyczną wiedzę, taką uzbrajającą w ogóle w kompetencje osobistej stylistki, bo to, co robię, jest dość kompleksowe, ale również, słuchajcie, przyczynił się do totalnej zmiany takiej, takiego procesu zmiany, bo to nie było na hura, to nie było jako metamorfoza, bo ja w te metamorfozy szybkie troszeczkę nie wierzę, to, to się dzieje za szybko. Wiemy, że do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć i małymi krokami wprowadzać. I to tak właśnie z tą szafą. Czy to jest właśnie vintage, czy to jest jakaś zmiana drobnych nawyków, czy to jest ośmielenie się bardziej, wyjście w kierunku, w kierunku mody, spróbowanie pewnych form, czyli tak zwanych smaków modowych, które do tej pory były po, na, po, poza naszym zasięgiem, poza naszym estetycznym podniebieniem. To jest właśnie rozwój, to jest właśnie poszerzanie jakiejś takiej, słuchajcie, percepcji, otwieranie się na nowe. Dlatego mm, mam nadzieję, że na tym kanale będę mogła razem z Wami no właśnie rozwijać to estetyczne, stylowe podniebienie. Dziękuję Wam ciepło za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że do kolejnego wtorku.